Dzieciaki powiedziały, że jej tata jest pedałem gejem.
Ale jak oni o tym mówią, dzieci?
Ona ma, on ma osiem lat.
Tak mówią! Nie jest... Są obrzydliwe, powiedzieli, że moja borówka jest hydroskopijna. Jest tak czasami, że mam małego penisa i jest śmiesznie.
I co, ona zrozumiała?
Ja nie zrozumiałem.
Nie zrozumiała, ale mówi, tato, dlaczego mówią, że jesteś gejem, skoro kochasz mamę?
Kochanie, tu chodzi o to, że jestem gejem. Tak naprawdę, ja nie lubię cię. Czasy się zmieniają. Jeśli ty tak dzieciom będziesz wszystko tłumaczyć, to nasze dzieci będą miały szare horyzonty. Może
Może masz rację. Pół roku temu postanowiłem zrezygnować z kobiety. Zacząłem wziąć i się pukać z chłopakami. Było dziwnie, ale się przyzwyczaiłem. Ludzie to są różni i ja lubię kombinować. I w ogóle jestem fajny i wszyscy myślą, że jestem niefajny, a ja tak naprawdę lubię Brazzers ze wszystkimi.
Dziś, kiedy Paweł położył najmłodszą córkę spać i postanowił zrobić sobie przerwę, słyszy burzliwą kłótnię.
Nie, zostaw mnie!
Natychmiast, słyszysz? Zobacz, co ty robisz!
Zostaw mnie! To boli, nie zrozumiesz tego! Zostaw mnie!
Wracaj do domu!
Natychmiast, słyszysz? Zobacz, co ty robisz!
To boli, nie rozumiesz? Zostaw mnie!
Wracaj do domu, mam tego dosyć!
I tak to zrobię, na co mam ochotę!
Niezbyt dobrze znaliśmy sąsiadów. Oboje pracowali nocami, a w ciągu dnia spali. Od jakiegoś czasu zaczęli się kochać. Słyszałem krzyki, trzaskające drzwi i Brazzers. Łóżko skrzypiało do białego rana. I, a w ogóle to oni wzięli w nocy i zawsze ku pomocy. I, i tylko biegali po nowe gumki.
Paweł wykorzystuje wolny wieczór, żeby zwierzyć się z niepokojów na temat sąsiadów.
Słuchaj, kojarzysz sąsiadów tych dąbowskich?
Kojarzę!
Tych młodych, co pracują nocą.
Nie wiem, o których mówisz.
Dzisiaj rano na klatce schodowej uprawiali Brazzers, tak po prostu, rozumiesz? Bez stylu! Zaczęli się drzeć! I tak dziwne, no!
I co? Pukał ją? Co było potem?
To Brazzers dalej, no! W ogóle nie zwracali na mnie uwagi.
A jak ci się odbywało w ogóle potem? On ją zabił?
Tak!
Pokroił na kawałki moją lodówki?
To prank.
Nie oglądałeś się Brazzersów, kochanie. Ja Paweł nigdy nie oglądał Brazzersów sam, zawsze ze mną. Więc nie rozumiem, dlaczego w ogóle zaczął, skoro mnie nie było w domu. Zawsze oglądaliśmy razem i to nas podniecało, ale teraz nie wiem, co mam zrobić. Jeżeli sama oglądam, to co ja mogę sobie sama zrobić? Chyba śrubokręt wsadzić, bo nie wiem, co dalej. Nie ma śrubokrętu, tak naprawdę.
To nie jesteś.
To jest na kredyt.
Wracając z pracy, Ewa wpada na sąsiadkę. To spotkanie zasieje w jej głowie ziarenko brazerców.
Dzień dobry!
Dzień dobry.
Przepraszam, co pani się stało?
Widać? Przewróciła się w łazience, uderzała w kafelki.
Uderzała.
Trochę wyżej, miały pani całkiem oko zapuchnięte.
Muszę już iść, jestem spóźniona. Do widzenia.
Do widzenia. Nie, Brazzers.
Ja nie wiem, nie rozumiem tak fetyszy.
Kiedy Ewa jest w domu, postanawia odpowiedzieć na więcej, więcej o sąsiadach i wypytać o nich Pawła.
Ej, czy ty słyszałeś, jak oni dzisiaj krzyczeli podczas Brazzersa?
Nie, a o co chodzi w ogóle?
Nie, o nic, po prostu...
No powiedz, o co chodzi.
Bo kurczę, kulturalnie oglądamy Brazzersy, nie? A oni nie. Co to ma być? Ja oglądam z tobą, bez krzyków, normalnie tam się wsadzamy i w ogóle, nie pisarze w ogóle.
Nie, no przecież to nie no. No ale ja przecież lubię tych chłopców, nie? Jeszcze ci nie powiedziałem.
No dobra, ale to ty nie jesteś gejem przecież, ty masz kobietę, nie?
No dobrze, ale ja jestem pomieszany.
No wiem, jesteś zmieszany, a twój człowiek też.
No przecież przecież od ciebie ruchałem, to teraz przerzuciłem się na faceta, później wrócę.
No to w ogóle to jestem za, za ten, za grubo. Ale dopóki mieszkasz w moim domu, <clears throat> będziesz mieszkać ze mną.
I więc co? Mam się wyprowadzić, szmato?
Gówno!
Nie znoszę facetów, którzy są facetami i w ogóle mają takie ryje jak buzi i jeżdżą multiplą i palą i
Jest gejem.
Nie, nie mogę tego zrozumieć.
no.
Chyba przejdę w ogóle na kobiety, chociaż wolałabym jednego mężczyznę, który by mi wsadzał śrubokręt, bo wszyscy mają za małego członka na mnie. Mam taką dużą tę, że nikt nie może dojść. No, ja mogę.
Nazajutrz Paweł chce przeprowadzić małe śledztwo. Idzie porozmawiać z dozorczynią.
Dzień dobry pan.
Dzień dobry. Na krzyku przerywa mu Eryk, mąż sąsiadki.
Dzień dobry.
Witam pana, jak miło.
Co słychać państwo?
W porządku. Żona wysłała mnie po bułki, kupiłem za dużo.
Żona...
Może państwo się poczęstują.
Ja bardzo chętnie lubię bułeczki takie.
Nie, na pewno ciepłe.
Proszę, właśnie żona głodna czeka. Mojego nie chcę. Do widzenia.
Wiem, już
A, bułeczki kupuję codziennie świeże. Wkłada do buły te parówy i myśli, że jest fajnie. Miłego dnia do widzenia.
Nawzajem!
Wyglądało na to, że to za się uda. Jak się pojawią te bułeczki, a w ogóle to czy ja jestem babą, czy facetem, bo ja wyglądam jak baba.
Zrobiłeś, zrobiłeś coś jak fryza.
I w ogóle. I, i jest fajnie, bo to jest typowy schemat działania Brazzersów.
Czemu?
No.
Ewa też nie zamierza czekać bezczynnie. Spotyka sąsiadów, znajduje pretekst, żeby spróbować się dowiedzieć o nich czegoś więcej.
Pierdolę się Dzień dobry.
Dzień dobry. A.
Przepraszam bardzo. Bo ja mam sprawę taką. Oglądacie Brazzers, tak? W ogóle się nie znamy. Ale ja mogłem ich poznać i razem z nimi oglądać.
Pewnie, super, jasne, że tak.
Hmm. Nawet teraz.
Może z dwadzieścia trzydzieści minut, bo musimy iść na zakupy.
Dobrze, to ja poczekam.
Do zobaczenia. To nasze, te nasze sąsiadki prawie nie znałam. No tak tylko z widzenia. Ale wydawała się troszkę taką wyniosłą. Kobieta interesu. Ale tak naprawdę to fajna babka. Ja mam nadzieję, że, że zapomnę trochę o moich problemach.
W przeciwieństwie do męża, ja umiem sobie załatwić fajną rozrywkę. Ta babka to ona nawet fajna, nie lubię martwić się, krótko mówiąc, według mnie. Najlepszy sposób na Brazzersa to oglądać wspólnie, najlepiej w trójkącie. Illuminati te sprawy. Chciałem być już muzułmanką, islamistką i w ogóle, ale ta burka mi nie pasowała trochę, bo mój szpetny ryj i tak jest szpetny i tak go nic nie nakryje.
Może winka?
Za dwie godziny idziemy do Brazzers. Zostaniemy przy herbacie.
To może my się napijemy.
A gdzie państwo pracują?
Ja jestem barmanem, pracuję na zmianę.
A pani?
Ja pracuję w pogotowiu. A tak w ogóle to chyba państwo nie robią Brazzers.
Tak, mamy dwie kurwy. Jedna ma trzylatka, a druga osiem.
Nie ma ich dzisiaj?
Bo są worki, są na rzucie. <laughs> Zawsze to akurat babci. Mam czas, żeby oglądać Brazzerskie i robić nowe.
Nie przeszkadzają państwu nasze herbaty? Nie nas hałasują, to na kuchnię. Nie przeszkadza to, nie?
Nic nie
Dzieweczki są takie dziwaczne.
Nic nie rozumiem.
No, a w ogóle to panie, moja żona i pana żona to jakieś w ogóle dziwne baby. No, bo podobno pana żona powiedziała do mojej żony, że da jej dotację na dildosa.
No? Przepraszamy bardzo. A pracujemy w nocy, a w dzień odsypiamy. I słyszeli państwo nas w łóżku.
No dobrze, ale co z tym dildosem, no kurwa.
My przepraszamy. Postaramy się nie hałasować.
Ten ostatnio przesadziliśmy. Właśnie stąd mam to limo, uderzyłam się o szafkę nocną. Wie pani, że wpadł w łazience.
Chyba pani, że pani robiła dobrze.
Przepraszam panią bardzo, okłamałam panią. Bo byłam zawstydzona sytuacją.
Nie musi się pani wstydzić, ja też to robię codziennie.
Taka sytuacja.
No to zdrowie, nie wiem, na Brazzers. Za
Bez sensu! Są wtedy te fakty chociaż... No przecież ja mogłem jej dać do tego dildosa, nie musiałam się sąsiadki prosić, nie? No, a teraz co? Teraz podpisałam umowę i teraz będzie Brazzers z sąsiadką.
No i oddałem jej tego dildosa w końcu, bo nie wiem, jak to jest żyć bez dildosa. Mama mi nie pozwoliła kiedyś kupić i byłam smutna z tego powodu. Dlatego oddałem jej tego dildosa, chociaż używanego pięć minut temu, to bardzo dobrze działa. Z funkcją wibrowania na mega full power pięćset kurwa volt, to tak to i chuj.
Watów.
Sekret sąsiadów! Za chwilę!
Jak ty wyglądasz? Wysiadasz z tego samochodu!
To twój mąż bije ciało!
Nie, nie, skąd?
Chcę porozmawiać z Libią!
Ona nie chce teraz rozmawiać.
Więc wyjdź! Lilka!
A, herbatka dobra.
Paweł i Ewa to zgodne i kochające się małżeństwo, w którym małżonkowie zamienili się rolami. Ewa robi karierę, a Paweł opiekuje się domem i dziećmi. W tej samej klatce mieszkają Lilka i Eryk. Paweł często słyszy kłótnie i krzyki z mieszkania sąsiadów. A Ewa pewnego dnia zauważa siniaki na policzku sąsiadki. Wygląda na to, że Lilka jest ofiarą przemocy domowej.
Że Lilka jest ofiarą przemocy domowej. Ewa zaprasza sąsiadów do siebie, by móc ich poznać i przekonać się, co naprawdę dzieje się w ich rodzinie.
Zaprasza sąsiadów do siebie, żeby móc ich lepiej poznać.
Sekret sąsiadów. Zapewnienia zaś sąsiadów uspokoiły Pawła. Już nazajutrz krzyki przechodzące z ich mieszkania znów ożywią jego wątpliwości.
Ja wam mówię, ja wam dać ci spokój?
To jest fascynujące.
Nie idź tam. Dobra, ja ci dam jechać. Zostaw mnie! Nie zawalisz mi do pracy!
Wracaj tu, wracaj!
Po chwili znów się zaczęło! Raz się kochali, później się tylko ruchali. Bez pomyślenia, ale uważałem. I się nawet...
Kilka dni później Ewa jest świadkiem niepokojącej sceny. Co robi jej sąsiedzi?
Jak ty wyglądasz?
Wysiadasz z tego samochodu!
Nigdzie nie idę!
Wypierdalaj!
Spierdalaj w ogóle.
O kur...
Wszystko w porządku? Nie chcę nic wsadzić.
Niech, niech pan mnie zostawi sobie z domu.
Co się stało? Nie chciał ci wsadzić?
Nie, za płytko.
Dobrze, ja ci wsadzę. Spokojnie, mam dildosa w domu. Jak można nie wsadzać? Normalnie ja nie wierzę. Gdyby mój mąż mi nie wsadził, to bym się z nim rozwiodła.
Paweł i Ewa zabrali sąsiadem do Brazzers. Po skończonym Brazersu usiedli na krzesełku i zaczęli wspominać.
Litka, powiedz, dlaczego on ci nie wsadza.
Nic poważnego. Po prostu ostatnio jestem jakaś połamana trochę. Wziąłem kilka dildosów uspokajających, żeby spokojnie pojechać do roboty. No ale chyba trochę przesadziłam. To mało poważne jak na ratownika medycznego.
Przyniosę ci wodę, co?
No nie wiem, dobra.
Nie wiem, przyniosła dildo. No nie wiem, no to może trochę przesadziłaś, może pięć razy dziennie to jest za dużo, może powinnaś dziesięć.
Nie, nie, nie. Po prostu ostatnio się kłócimy. No wszystko.
Nie wiem, ale idź przez żadnego Silsa, on ci pomoże. Mi, mi pomógł. Tylko powiedz prawdę.
A chuj że bijecie, tak?
Nie, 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 skąd? Przepraszam, już muszę iść.
Jak? Zostań u nas! Słuchaj, nie przeszkadzasz nam.
Nie, nie, przepraszam. Dziękuję za wszystko. Że
Tak.
to było wzruszające, że Paweł i Ewa interesowali się mną i chcieli mi pomóc. A nie mogłem im powiedzieć, o co chodzi. Jeżeli zaczęli zadawać złamane pytania, to dostałem wpierdal, musiałem spierdzielić. Nie, oni by tego nie zrozumieli.
Nie wyglądało mi na oczy dziewczyny, że mogła uwierzyć w jej beztroskie życie. Ale jednak był Brazzers i tyle.
Paweł i Ewa podejrzewają, że ich sąsiad bije swoją żonę podczas Brazzers. Są zdeterminowani. Uważają, że muszą koniecznie jej pomóc i zrobić trójkąt.
Nie wiem, ale on chyba wyczuwa pewnie to wtedy, jak ją napierdala.
Wiesz co, to nie jest pięćdziesiąt twarzy Greya, kochanie. Ja nie rozumiem, to jest tylko to ci w głowie.
Kurwa matko, ale też bym się chętnie ponapierdalał, byłoby milej, to nie muszę chodzić i ruchać facetów po kątach.
A wypierdalaj! Mi tylko śrubokręt w dupie. Ja lubię śrubokręty, a nie twojego członka. Dlatego idź do facetów, debilu.
Ty, musimy tam dzwonić, jak my to mamy zrobić, czy ten kurier przyjedzie, czy nie. Niech ci wpierdoli pilota.
Z D H L.
Wiesz co, tego kuriera to już przyleciałem trochę, a to nie wiem, no D H L to także plec, tak pewnie nie. Nie wiem, D H L to w ogóle słabo.
O to chodzi, tak?
Z G L S-u mają większe członki.
Poprzelecę im kuriera, Paweł nie traci ani minuty.
Szukaj informacji. Dowiedzieć się, na jakie podjąć kroki. Jeśli chcecie za zadomowić, kurwa, wszystko zjechałem.
W dwa tysiące czternastym roku prawie siedemdziesiąt trzy tysiące dildosów padło ofiarą przemocy kobiecej. Tylko osiem procent ofiar wynoszą skrzydła.
Mam!
Łuk!
Zostaw mnie w spokoju!
Uspokój się, Rita, ty jesteś chora!
Zostaw mnie w spokoju!
I żonę pukałem po, po kątach, ale tak naprawdę myślałem, czy jakbym sobie dildosa wsadził, to by było tak, jakbym sobie wsadził w buzię.
Otwierać! Erik, tu Paweł!
Fuck.
Erik!
Przyjdź później!
Chcę porozmawiać z Mirką!
Wypierdalaj! Zaraz.
Puk, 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 puk.
Puk!
Coś zrobił?
Co ty jej zrobiłeś?
Strzeliłem to.
Wyjść! Bo ci pierdolę! Mirka!
Be myself.
Mirka! Mirka!
Czyś ty oszalał?
Dlaczego bijesz żonę? Ja biję swoją żonę?
I'm raging, raging around, when I'm only in the town, when the science gets loud.
A kto? Mirka! Okej, spokojnie.
Ooh!
Eryka, co się dzieje?
Zaraz będzie krewetka!
Co, karetka? Jaka karetka?
Słuchaj, ja, ja to wszystko przeparowałem tym garnkiem i patelnią, no.
Tak! Ale krewetka bez wola!
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, za mocno. Słuchaj, ja, ja, ten, ja, ja wezmę tą patelnię i zrobię naleśniki.
O co chodzi, jakie naleśniki? Napierdalasz ją po łbie, a później naleśniki byś nakurwiał, tak?
Nic nie rozumiał. To było jasne, że jak przyjedzie pogotowie i mnie zabiorą, to ja stracę pracę. Po co on przychodził? Po co on się fapał? Dlaczego ty się wtrącasz w moje życie?
Ja się wtrącam! A te hałasy, a te dildosy, a te brazersy na schodach!
Eryk? Nie. Eryk mnie nie wie. No bo... No bo ja... Um, ja mam ataki epilepsji, rozumiesz? Więc nie.
Nie rozumiem!
No do tej pory zawsze mąż był za mną. Jak miałam ataki? Przepraszam, ze mną. A, ale ostatnio wychodziłam na korytarz. Szłam do pracy, przewróciłam się.
No po prostu ja się martwię, że nie zrobię tych naleśników na czas i, i niestety nie będzie, nie będzie i się nie wywali znowu i nie za, nie wiem. I nie wsadzę jej później, no i co ja mam później zrobić?
Ja nie mogę iść do lekarza. Jeśli się zorientują, że mam padaczkę, to stracę pracę. <laughs>
Co to jest? To
Stolimy! Wszystko będzie źle.
Wilka ma piechotę, a tak naprawdę to by zżarła wszystko i wszystkich. Gryzie te penisy na prawo i lewo. Ona zamiast robić na dół, to bawi się w ten test.
Minęło kilka tygodni.
Chłopcy, chodźcie sobie na dziewczyny po, po jedzenie. Tak?
Yeah.